Hej, witam Was w kolejnym odcinku z kalendarzem adwentowym Harry'ego Pottera. Na ten rok, na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Mamy tu już drugi dzień, będzie teraz drugie, e, druga za, dru, zawartość drugiego okienka z tego kalendarza. Przyznam tylko, że nabyłem ten kalendarz głównie dla tułowi. Jest ich aż tam osiem, bo dwa takie są, bo z każdego mm, domu mamy para, parami z każdego domu. Hufflepuff, e, Ravenclaw, e, Slytherin, Slytherin i Gryffindor. Plątały mi się nazwy. W takim bądź razie to są te cztery domy z Harry'ego Pottera. No to co? Otwieramy drugie okienko. Niby tak. I mamy zbudowany z klocków taką oto, e, że to tak powiem, postać. Oczywiście jest to sowa Hagrida, e, zwierzątko Harry'ego Pottera, tak, czyli głównego bohatera tejże serii. Składa się ona tylko właśnie takich mm, klocków. E, fajnie to nawet zrobione, a może nosek proszę poprawię, bo tak się trochę przekrzywił. E, fajnie to nawet wymyślone e, z elementów, no bo e, z kilku klocków budować właśnie coś fajnego. E, czasami ja mam na przykład kłopot z budowaniem czegoś fajnego z tak małej ilości klocków. Ciężko mi czasami coś się domyślnie zbudować. No to proszę bardzo, można budować taką właśnie małą sówkę, w tym przypadku małą sówkę, czyli jeden właśnie z, z głównych elementów, jakie występują w serii Harry'ego Pottera. A wracając jeszcze dokładniej tutaj do zestawów Harry'ego Pottera, no to mamy kilka zestawów z Hagridem, ale to są zestawy duże, składające się powyżej stu klocków. Także tak to się prezentuje. E, możemy ją sobie teraz rozłożyć na czynniki pierwsze, zobaczyć na przykład, z czego ona się składa. Tu mam taki czarny serek, oczka, mm, klocek z bocznym, o masz, bocznym studem. Pokażę, o, to powiedziałem, ta głowa, takim bocznym studem, klocek, mam jeszcze taki klocek ciekawostka, o, też taki element.
A tutaj ten klocek właśnie, o. Jeden na jeden ze studem na górze i z takim bocznym też studem, do którego właśnie można sobie e, przyczepić, no na przykład właśnie o, oczko. Tak, to jest taki plate jeden na jeden, nie, przepraszam, z nadrukiem, bo plate mm, płaski to jest jedna trzecia, ale ze studem, a tile round to właśnie w kształcie kwadratu jest właśnie, ale bez, bez studa się prezentuje. No i dalej mamy. Mamy też tutaj plate'a modified. Plate modified, czyli plate jeden na jeden, a właśnie to jest plate, ale z właśnie takim z boku łapką. No to tak można sobie właśnie obserwować, jakie ciekawe klocki zostały wykorzystane do budowy właśnie tejże, tejże słupki. Dobra, w takim razie ja dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim miłego wieczoru. No i życzę wszystkim też miłej, fajnej zabawy przy klockach. Do zobaczenia w następnym otwieraniu. Hej, hej!